Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dzisiaj dla odmiany wagon i dla bardzo dużej odmiany rzadko u mnie widziany model taboru w skali H zero E. Przyczyna, dla której ten model pojawił się w mojej kolekcji, jest chyba oczywista dla tych z Was, którzy śledzą moje poczynania z makietą. Przebudowuję makietę i będzie tam fragment toru wąskotorowego. Czy to oznacza, że teraz stanę się zapalonym kolekcjonerem taborów w skali H zero E? Nie, nie stanę się. Mam dosłownie kilka modeli w tej skali, dwie lokomotywy, trzy wagony transportery, teraz dołączył do tego grona wagon kryty. Raczej nie zamierzam zbierać tego, co do tej pory było wydane, czy to jeśli chodzi o lokomotywy, czy, czy wagony, zresztą tego było naprawdę bardzo, bardzo mało. Zwyczajnie chciałem mieć przynajmniej jeden wagon. Oferta jest bardzo uboga i to oferta modeli już wydanych, a nie to, że idziecie do sklepu i kupujecie. Mowa oczywiście o modelach wagonów P K P, czy też obecnych operatorów prywatnych, tego już kompletnie w ogóle nie ma, no ale starsze P K P. Stąd jak już miałem coś wybrać z modeli, które były w zasadzie firmowane przez poznański sklep lokomotyw, to zdecydowałem się na przydział mławski, choć epoka nie pasuje, to natomiast pasuje to do mojej lokomotywy. Przydział mławski do niczego mi nie pasuje, jedynie do lokomotywy. Tak naprawdę to yy, gdybym miał się wypowiadać o jakiejś kolei wąskotorowej, to wyłącznie o grójeckiej kolei wąskotorowej, z którą jestem yy, związany no, tym, że niedaleko mieszkałem w dzieciństwie i ją kojarzę, ją sobie zapamiętałem, to, to tą kolej darzę największą miłością w ogóle z wszystkich tematów kolejowych, akurat to mnie najbardziej interesuje, no ale póki co żadnego, ta, żadnego modelu taboru się nie doczekaliśmy. Mało tego, nawet ja nie staram się na makiecie tego otworzyć, z jakiego powodu? Ano dlatego, że wbrew pozorom łatwiej jest bawić się w kolej H zero E niż H zero M. H zero M to, to są modele taboru w skali jeden do osiemdziesiąt siedem, taboru o rozstawie szyn H zero E siedemset pięćdziesiąt milimetrów, a H zero M tysiąc milimetrów, a taki jest właśnie rozstaw kolei piaseczyńskiej, dalej tej nad morzem, z Gryfic i jeszcze chyba jednej z terenu Polski, już dokładnie nie pamiętam której. I to tą powinienem odtwarzać, a jednak zdecydowałem się na H zero E. No ale dobra, to dosyć duża dygresja. Była teraz pora coś, no po prostu zaprezentować wam, wam to, co jest podane tutaj na stronie poznańskiego sklepu Lokomotyw. Jest to model wagonu wąskotorowego K D X dwadzieścia jeden sto osiemdziesiąt dziewięć i zdaje się, jest to model z epoki trzeciej. Spójrzmy może na to zdjęcie. Tak mi się wydaje, gdzieś, gdzieś do tych informacji tam dotarłem, że to jest epoka trzecia, może to później wyjdzie, tu mamy datę rewizji, z tego nie widać, ale zobaczę to na powiększeniu. Co jeszcze na stronie facebookowej o tym modelu możemy odnaleźć? No kurczę, co mi się tutaj, jak ja nienawidzę tego, nie korzystam, nie potrafię korzystać. Nienawidzę tego Facebooka. O dobra, no i co mi pokazało? Tiligi. Dobra, z powrotem inne informacje na temat tego modelu. No i widzicie, już wszystko szlag trafił, już to trzeba przewijać, nie wiadomo dokąd. Dobra, zostawię to. Model, może przez moment widzieliście datę, datę tamtej wiadomości. Musiałem się naprzewijać strony, żeby się do tego dokopać. Facebook to paskudztwo i zło i, i, i zakała naprawdę internetu, tak uważam, swojego zdania nie zmienię i absolutnie bardzo duży minus względem firm, które wybierają to jako jedyną platformę komunikacji, prezentacji nowości, programu wydawniczego i tak dalej. W moich oczach, zresztą nie tylko w moich oczach, jest to bardzo duża ułomność i zwyczajne, nie, nawet szkoda słów, takie słowa, które mi się cisną, ale macie po prostu przykład. Dotrzeć do informacji, znaleźć informacji, to jest naprawdę jakaś katorga. No pytanie, czy jestem w stanie, do, do którego roku, ja nie wiem do którego roku, chcę po prostu wyszukać tutaj dwadzieścia jeden sto osiemdziesiąt dziewięć, może w ten sposób coś da się znaleźć. Dobra, dotarłem. Jest to nowość dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z pierwszego kwartału. O, no dobra, powiedzmy, że znalazłem wszystkie informacje na ten temat. Niech będzie, niech będzie, że jeszcze jako taka użyteczność jest, ale jeśli byście, byście chcieli poszukać, znaleźć informacje o takich wagonach, no to pewnie będzie ciężko, P M T może łatwiej, ale naprawdę to nie jest narzędzie przeze mnie popierane i doceniane. E, dobra, tyle tytułem wstępu, już pokazuję Wam model.
I oto mam ten model. E, proszę bardzo, patrzę tutaj na pudełko. Pudełko, zobaczcie, jak, jakie estetyczne, ale pudełko też malutkie. W dłoni, no, malutki model zapewne jest w środku, w dłoni widać na małe. Dawno aż tak małego pudełka nie widziałem od taborów. W skali H zero to tylko mniejsze Klein Modellbahn robił dla najmniejszych wagonów. Na przykład ja mam w kolekcji węglarki serii E S, które są no takiej, powiedzmy, długości. Na ile małe jest to pudełko, może Wam uzmysłowi porównanie z pudełkiem piko od lokomotywy, tak? Jaka, <laughs> jaki to jest olbrzym, a tu jakie to jest maleństwo. No dobra, pudełko, żółty kartonik, etykieta. Numer katalogowy, mocno skomplikowany, pięć kreska cztery cztery zero trzy P L dwa. To chyba numer katalogowy, Güterwagen, czyli wagon towarowy, P K P, zarząd, epoka trzecia, seria i numer K D X dwadzieścia jeden sto osiemdziesiąt dziewięć, kolor brązowy, brown, a może powinna być czerwień tlenkowa. I to tak, nazwa firmy P M T Profi Model Tyrow, model wąskotorowy, to jest ten napis na górze. Piękna grafika, a tu dumny napis Hergestellt in Deutschland, czyli wyprodukowano w Niemczech. No i dane firmy, dane kontaktowe, adres W W W. To tyle właśnie z pudełka. W środku gąbka, wytłoczka steropianowa. Ta wytłoczka, z tego co widać, to chyba taka ogólna, koła nie pasują ewidentnie tutaj w te wycięcia. Całość jest tu takimi gąbkami zabezpieczana i nie widać żadnej instrukcji, niczego. No to tyle z prezentacji pudełka. A teraz samo wyjęcie. No jak wyjmujemy? No, wyjmujemy tak prosto, no nie ma się co tutaj patyczkować. Przy okazji zobaczę, czy coś rzeczywiście jeszcze w pudełku jest. Nic, żadnej instrukcji, niczego, żadnej części do montażu. To jest cały kompletny model. No i muszę przyznać, że model piękny, lekki, ale nie jakiś, widać, czymś tam jest delikatnie dociążony. Ładny plastikowy odlew, nie żadna żywica i tak dalej. Plastik ładnie pomalowany, oznaczenia naniesione tam pod drukiem, wszystko jak należy. Data rewizji, ja już to sobie sprawdzałem, to jest tu widać czternaście odstęp, dwanaście odstęp, sześćdziesiąt sześć i data kolejnej rewizji trzy lata późniejsze, a także czternastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Rzeczywiście epoka trzecia i zdecydowanie nie ma to nic wspólnego z L X D dwa. Te pojawiły się później. Stąd no, epoka trzecia to epoka trzecia. Mówię to teraz, a tak naprawdę odnoszę się później już bezpośrednio do wątku. Już nagrałem, przepraszam, nagrałem tą scenę, w której e, zastanawiam się, do czego to wykorzystać. To może informacja do tego. Dobra, nie ma co tego akurat tematu ciągnąć, to kolejny punkt. Od czoła wagon wygląda tak, z tej strony tak. Pod tym malowaniem, to malowanie nie jest jakieś super idealne, coś tam, jakieś paprochy widać, tu widzę paproch, o, dałoby się radę dopatrzeć, ale to nie jest gładka powierzchnia gdzieś tam wokół lokomotywy, żeby rozpaczać. To pokrętło całkiem grubawe, poręcze odlane razem z budą, te wszelkie uchwyty to nie są osobne elementy do montażu, z tym też trzeba się tutaj liczyć, też trzeba zwrócić na to uwagę. Jest to jednak nieco inny standard, jak teraz zaczynają być produkowane te wagony normalnotorowe. Od spodu wózki delikatne, zobaczcie, kiedy delikatne zestawy kołowe, sprzęgi, oczywiście nie ma mowy o kinematyce krótkiego sprzęgu, dobrze, że no, takie są, po prostu są takie, w tej skali takich bajerów nie ma. Nie ma na to miejsca zwyczajnie. O, i tyle z prezentacji wagonu. Teraz kolejna sprawa. Od razu mogę powiedzieć w tej scenie, no nie spodziewajcie się kolejnych scen, w której Wam zrobię porównanie. Nie mam absolutnie z czym to porównać tego modelu, żeby pokazać cokolwiek innego, co by miało <laughs> jakikolwiek sens. Tak jak powiedziałem, są, jest to mój w zasadzie szósty model taboru wąskotorowego, z czego wcale nie jest powiedziane, że numerek szósty utrzyma, może po prostu rzeczy wcześniejszych w pewnym momencie się pozbędę. Inne to dwa modele, dwa lokomotyw, których się pozbywać nie zamierzam, natomiast trzy modele platform Lilliput w obcych zarządach, no to one są, bo one czekają na, na coś, co może nigdy nie nastąpi, na przerobienie na platformę zbliżoną do tych, które jeździły w Polsce, ale tak jak mówię, może to nigdy nie nastąpi. Kiedyś ktoś radził, że to się kupuje i to się przerabia, no ale mi jednak ja w dalszym ciągu jeszcze do tego daleko. Stąd sceny porównania nie będzie, sceny w środku też nie będzie, nie ma co tutaj jak rozbierać, nie ma co pokazywać, to nie lokomotywa, stąd kolejna scena bezpośrednio już na makiecie.
No i tak, no makieta w stanie paskudnym. Przyjdzie taki czas gdzieś za rok czasu, że nie da się patrzeć na te filmy, jak ktoś będzie sięgał. No ale taki jest stan bieżący w trakcie przebudowy. Wszystko jest tak, jak widzicie, niewykończone i tak dalej. No to tylko ustawię ten wagon. On nie zaświeci, nic, nic tu się nie pokaże. Tak będzie wyglądał za L X D dwa. O, dokładnie, taka parka nierzeczywista, e, je, niestety, ale e, no, jakiś tam wagonik potrzebowałem do tej L X D dwa, stąd mława, mława, niech mi tam będzie, niech to wszystko ze sobą tak e, wygląda. Stąd no tu króciutka scena na makiecie, jazdy Wam nie pokażę, jeszcze mam jakiś jeden drobny problemik do rozwiązania, a zresztą no przecież kiedyś będę chciał to pokazać w jakimś filmie, a niekoniecznie w odcinku unboxingu. Natomiast na pewno ten wagonik posłuży mi teraz choćby do testów, jak to wszystko jeździ. O.
Do czego wykorzystać model, <laughs> jaki zestawić skład? No nie odpowiem Wam na to pytanie. Prawda jest taka, że model nawet z L X D dwa średnio do niej pasuje. Pytanie, czy i lokomotywa, i wagon jak istniał, no, czy one współistniały, czy nie było tak, że zanim pojawiła się lokomotywa na stanie mławskiej kolei dojazdowej, to czy jeszcze tutaj ten wagon istniał, mógł nie istnieć, stąd no, pewnie z jakimś parowozem należałoby zestawić, ale parowóz wąskotorowy, tak, ja wiem, że są modelarze, którzy zrobili sobie albo posiadają takie parowozy, ale ja do nich nie należę i do nich może nigdy nie będę należał. Stąd no, nie otworzę żadnego składu, to nie jest tak, że Wam pokażę wagon web, gdzie są zestawienia i, i będziemy mieć pomysły na filmy na makiecie. No tu pojawi się naturalnie za moimi modelami L X D dwa ten model, mimo że nie będzie to, że będzie to fikcja, tak? To jedynie w ten sposób. Natomiast tak, można sobie szukać wszelakich informacji o tych wagonach, może inne wagony, akurat nie mławski, dałoby radę w jakiś sposób, w jakiś sposób tutaj sensownie wykorzystać na makiecie, ale szczerze mówiąc nie zgłębiałem specjalnie tematu w wąskim torze, to ja nie jestem tutaj absolutnie żadnym specjalistą, po prostu robię sobie wąskotorówkę na tym i na makiecie i zwyczajnie kupiłem model, który Wam prezentuję. Nie jestem w stanie się nic więcej specjalnie na ten temat wypowiedzieć.
Ile to kosztuje i gdzie kupić? Wagon był dostępny rok temu w sklepie Lokomotyw. Czy jeszcze mają, nie wiem. Seria była zaledwie sto sztuk i generalnie z tego typu wagonami na ogół tak bywało, gdzie kupić. Czasami pojawiają się te wagony w, w ofercie na rynku wtórnym, na Allegro, w ogłoszeniach. Ja natomiast ten akurat szczęśliwie kupiłem w sklepie Świat Modeli i to przyznam się, że kupiłem, o, nawet jak najbardziej jeszcze jest dostępny. Tu, gdzie kupiłem, proszę bardzo, jeszcze można dostać, jak najbardziej. Uwaga, modele te były dostępne również za granicą, w sklepie Schmalspur Bedarf, w sklepie niemieckim, natomiast tam próżno ich szukać. Stąd jeśli chcecie ten model kupić, to zwyczajnie się spieszcie. Mamy też informację, ile on kosztuje. Niestety cena jest słona, ale za produkt niszowy, w sumie niskonakładowy, e, niestety trzeba to zaakceptować i jest to w pełni, e, w pełni zrozumiałe. Tak, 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 wydaje mi się, że należałoby powiedzieć, tym bardziej, że jakby nie było, jest to produkt wykonany w Niemczech, a nie gdzieś wielkoseryjnie w fabryce w Chinach.
Podsumowanie. Fajny model, delikatny, jednak drogi. Standard no może nie jest ten, co, do czego teraz chcielibyśmy dążyć, takie standardy, jakie wyznaczają Brawa czy Exact Model, ale mimo wszystko całkiem wysoki. Produkcja niskoseryjna i z tego trzeba sobie zdawać świadomość, że firma P M T niemiecka wykonała z istniejącej formy czy coś, no nie mam pojęcia, na tyle nie śledzę tego projektu, ale te wagony czy specjalnie formę dla nas, no i sto sztuk, wzór na maszynce do tamponowania, taki naniesione oznaczenia i to wszystko dalej do Polski, do sklepu Lokomotyw, który część z tego nakładu, z tym nakładem też dzielił się i z niemieckim Schmalspur Bedarf, i z rybnickim Światem Modeli, może z kimś tam jeszcze. Generalnie wagon był na zamówienia. Ja nie wyrażałem chęci takiego zamówienia, nie myślałem wcale w, w tamtym czasie, rok temu, że taki wagon mi się przyda, a jednak taki wagon teraz zakupiłem. I to w zasadzie tyle, tak? Tak jak powiedziałem, wysoka cena, ale tu nie ma co porównywać do modeli w skali H zero, bo to nie jest ten kaliber modeli, to nie jest ta, ten poziom właśnie sprzedaży modeli, produkcja w Chinach i tak dalej, to jest absolutnie nieporównywalne. A poza tym, no,
Tutaj, jeśli chodzi o te zabawy, to chyba nie ma aż takiego ciśnienia, żeby tyle różnorodnych modeli mieć, wagonów kontenerowych, cystern, osobowych, takich, śmakich, owakich, składy takiego I C, Nightjeta i tak dalej. Tutaj to wszystko jest poza nami, tutaj to spektrum nawet możliwych pociągów, możliwych rzeczy, które chcielibyśmy odwzorować na makietach, jest zupełnie innego kalibru jak we właściwej skali H zero. Stąd, no, tak jak mówię, porównywać nie ma co, trzeba po prostu przełknąć i tak samo jak ceny L X D dwa są bardzo wysokie, taki tu tych wagonów, stąd no, tak to musi być. I tyle. Cieszę się, że model mam w kolekcji. Kiedy się pojawi coś następnego w tej skali, nie wiem. Mam nadzieję, że Was zainteresowała ta prezentacja. Zapraszam do oglądania innych filmów na kanale. Żegnam się z Wami. Cześć.